Benedicite, kolejny rozdział naszej reguły, 58, o zasadach przyjmowania braci. Kiedy czytamy ten otwierający rozdział fragment, to co uderza nas od razu, to nacisk na wspólny wysiłek, który musi włożyć wspólnota, jak i kandydat do życia monastycznego. Wspólnota musi wykazać odpowiednią troskę, żeby właściwie rozeznać. Kandydat musi wykazać się determinacją, uporem, wiedzeniem tego, czego chce. To położenie fundamentu pod całe monastyczne życie, kiedy człowiek angażuje się i angażuje się także wspólnota. Czy to wspólne zaangażowanie nie jest fundamentem każdej głębokiej relacji, jaka istnieje na tym świecie? A zatem angażujmy się parami, angażujmy się wszyscy w to, ażeby nasze wspólnoty mogły być mocne, jak wspólnota świętego Benedykta.